No, kocham ciebie też, Pacio. No więc dzisiaj wielki dzień przeprowadzki. Kobyłko, zobacz. Jest tyle rzeczy przygotowanych, a to jest tylko mały fragment tego, co my tu mamy. Tak. Z kobyłką teraz idziemy na trawkę. Paskalek jest na padoku. Kobyłka nie jest na padoku, bo ją noga boli. No dobra, teraz trochę o tym, e, gdzie my się przenosimy, dlaczego się przenosimy i tak dalej. Pewnie sporo z Was kojarzy to, że e, moje konie stoją w stajni Centurion. No i my w tym Centurionie stoimy od prawie jedenastu lat. W sensie żaden z moich koni nie jest w tej stajni od jedenastu lat, ale za to ja jestem tu od jedenastu lat. No i ta zmiana, jak możecie się domyślać, jest bardzo, bardzo duża. Po tylu latach zmienić dom to jest jak przeprowadzka, taka prawdziwa. <laughs> I zresztą liczba rzeczy, jaką trzeba przenieść ze sobą, jest chyba podobna do takiej przeprowadzki ludzkiej. Się trochę tego nazbierało. Przenosimy się do stajni Aleksandria, trzydzieści kilometrów od Centuriona w stronę Żyrardowa. Ci, którzy są z Mazowieckiego, pewnie kojarzą Żyrardów. E, będę miała tam trochę dalej, ale tak, warunki w stajni są świetne. E, stajnia jest mniejsza, jest bardziej kameralna. E, pewnie zapytacie, czemu w ogóle podjęłam decyzję o zmianie stajni, skoro Centurion jest taką stajnią na tak wysokim poziomie, bo jest. E, odpowiedź jest prosta, po prostu potrzebowałam zmiany. Em, że tak zacytuję moją mamę, dzieci dorastają <laughs> i się wyprowadzają z domu. I mniej więcej na takiej zasadzie e, właśnie wygląda ta moja zmiana. Spędziłam ponad połowę swojego życia w Centurionie i po prostu w pewnym momencie pojawia się potrzeba zmiany i ona właśnie się pojawiła i wydaje mi się, że jest to dobra decyzja i zmiany są potrzebne. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale jestem bardzo pozytywnej, bardzo dobrej myśli, jestem bardzo pozytywnie nastawiona. To, czego jestem pewna, to to, że koniom się będzie w Aleksandrii podobać. Tak zabawnie, tak pusto. Trochę rzeczy zostaje, bo jeszcze kut zostaje. Ale tu wszystko było takie pełne i pusto.
I pozdrawiamy z nowego domku. Kobyłka jest na spacerku. Paskalek pójdzie później na spacer. Kobyłek jest na spacerku tak jakby dla zdrowia bardziej. Ale oglądamy nową stajnię. Jest... Co to było z mordą? Co ten koń zrobił z mordą teraz? I chodzimy. Kobyłek się rozgląda. I chciałby się wytarzać, ale ja nie wiem, czy jej mogę pozwolić wytarzać się na tej hali. Słoneczko. Chodzimy po hali, bo jest potworny upał. Gwiazda. Tutaj mamy myjkę z kobyłkiem, który krzywo stoi. Widzicie, że tutaj nawet są takie gumy, żeby te uwiązy boczne nie obijały ściany. <laughs> I miska z wodą dla piesków. A tutaj pralnia. Czy wy widzicie, jak to jest wszędzie czysto? Wyjście na plac i nasza część stajni. Nie posprzątałam ochraniaczy, ale zrobię to, jak umyję kobyłka. Tak to tutaj wygląda. Tutaj jest przechowalnia rzeczy. Moja paka tu stoi, piękna. I moje szafki. Tutaj czepraczki, jakieś różne rzeczy, jakieś suplementy, spreje, smary, ochraniacze. A tam na górze derki. Paszarnia wygląda tak. Wszyscy mają swoje pudła. No, jedzonka moich koniczków są tutaj. Moje konie jedzą paszę Red Millsa. Tutaj Tutaj mamy przygotowalnię, na której stoi koń Pascal przygotowany do jazdy. Nie jesteś przygotowany zupełnie. Oj. I przybywa tutaj. Nie wędruj nigdzie, rumaku, stój grzecznie. Tak, i na tej przygotowalni, tu jest większa przygotowalnia, a tu jest mniejsza, na której się przygotowujemy. Naprzeciwko stoją stojaki na siodła. No. A tam stoi kobyłka. To jest miejsce na czapraczki. Kobylątko! Dami! Dami śpi. I druga część stajni jest tutaj. Jest bardzo jasno, bardzo przestronnie i bardzo, bardzo czysto. Nie, Glutku, gdzie ty wędrujesz? Stój! Koń się rwie do roboty. Stój! Tutaj znajduje się siodlarnia. No, siodlarnia, siodlarnia. Co tu więcej mówić? No i wchodzimy na halę. Uwaga! Całkiem ładnie, nie? Z hali są... O! O, popatrz, Paskalku, otwarte tutaj jest. Są okna na stajnię. Cała krótka ściana luster. Hala jest wielkości e, czworoboku wymiarowego, czyli ma dwadzieścia metrów na sześćdziesiąt metrów. Tu jest socjal. Oj, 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 co to było? Takie lustra ładne. Super jest dach, ponieważ e, te okna na górze są otwierane. I dzięki temu wentylacja jest super. Też jak jest tak ciepło, dobre jest to, że na tej hali jest taki przyjemny chłodek. No i tu jest wyjście. Prrr. Prrr. Stój. I tam są padoki. Pokażę wam.
Wszystko tam to są padoki. Są to kwatery, ale są bardzo duże, jak na kwatery. Tak wygląda stajnia od drugiej strony. I tu są padoki dla ogierów. Pryt, nagrywam estetyczny filmik, kucu, Boże, koniu. Lonżownik, karuzela, albo na odwrót, tego jeszcze nie wiem. No i stajnia. I stodoła. No, całkiem ładnie tu jest. Prawda, Pasiu? Paskalku, a gdzie my teraz idziemy? Po treningu na padoczek.